Witam serdecznie wszystkie zodiakalne barany na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na czytanie czerwcowe. Czerwiec to miesiąc przejścia, przejścia między wiosną a latem, między umysłem a sercem. Rozpoczniemy go pod wpływem Merkurego i nowiu w Bliźniętach, co będzie sprzyjać komunikacji, nauce, rozmowom i świeżej perspektywie. To będzie dobry czas, aby otworzyć się na nowe myśli i nowe kontakty. W drugiej połowie miesiąca Mars, wchodząc do Lwa, doda nam odwagi do działania, a przesilenie letnie w Słońcu w Raku skieruje naszą uwagę na sprawy domowe, na sprawy emocji, no i oczywiście na sprawy serca. Zwieńczeniem tego miesiąca będzie pełnia w Koziorożcu, która może przynieść Wam konkretne wnioski na temat tego, co wymaga struktury, dojrzałości lub pożegnania. Zobaczmy więc, jakie przesłanie przygotowały dla Was karty. Jaka będzie Wasza energia czerwcowa, z jaką energią wyjdziecie w czerwiec? Jaka będzie główna energia samego miesiąca? Kochani, a jaki klimat tutaj? No już mamy klimat. Główny cel w czerwcu. Główny cel. Jakie będą wyzwania, przeszkody, co tutaj może się zatrzymać lub wytrącić Was może trochę z równowagi? Co się uda, co będzie sukcesem, co Wam tu może przynieść radość albo jakiś postęp? Czego unikać, albo co może okazać się tu jakąś iluzją, albo po prostu taką stratą energii. Dobrze, kochani, na co się otworzyć, co warto wpuścić do swojego życia, co będzie Wam tu sprzyjać zewnętrznie lub jakieś takie wewnętrzne wsparcie. No i oczywiście karta rada, taka mądrość na ten czas w czerwcu. Dobrze, kochani, zachęcam Was oczywiście do zajrzenia do swojego znaku księżycowego i ascendentu. Czasami to właśnie może pokazać bardziej taką też aktualną sytuację. A teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki, no i zaczynamy, moi drodzy.
Moje drogie baranki, czerwiec dla Was tutaj przynosi taką energię wyciszenia, uzdrowienia, a być może takiej większej refleksji. To miesiąc, który może po raz pierwszy od dawna, w którym może po raz pierwszy od dawna poczujecie, że nie musicie już pędzić do przodu, a że prawdziwa siła tkwi tutaj, no w takim może właśnie zatrzymaniu się, tak? Już na początku tutaj widzimy tą potrzebę odpoczynku, odcięcia się od zewnętrznego chaosu, być może od po prostu wyspania się, kochani. Wasze ciało i dusza domaga się tutaj właśnie przestrzeni, relaksu i no, regeneracji. W tle mogą tutaj tkwić jakieś, no, może tu być jakiś emocjonalny ból po jakimś zawodzie, po jakimś rozczarowaniu. Może ktoś tutaj nie dotrzymał jakiejś obietnicy, może padły tutaj jakieś takie słowa, coś tutaj mogło zakończyć się no, w jakiś taki sposób, który zostawił po sobie pytanie, tak, zadał Wam ból. Ale ten ból tutaj, ta trójka mieczy staje się taką okazją, kochani, do oczyszczenia, do wyleczenia. Możliwe, że dla niektórych na poziomie praktycznym to będzie właśnie taki miesiąc, w którym podejmiecie decyzję, aby właśnie, no nie wiem, przestać się kontaktować z kimś, kto wprowadza Was, no nie wiem, ciągle w takie stany, kto Wam zadaje ból albo trzyma Was w jakiejś takiej, no, niepewności, tak? To może też być w pracy po prostu, nie wiem, może nie będziecie chcieli ratować już wszystkiego kosztem siebie. Głównym celem miesiąca będzie taka odbudowa waszego chyba zaufania do siebie, być może do relacji dla niektórych, albo też i może właśnie do swoich umiejętności. Karta trójki monet mówi, że możecie wrócić tutaj do jakiegoś projektu, do jakiegoś pomysłu, do jakiejś może idei, która może wcześniej odłożyliście, ale tym razem tutaj możecie właśnie no, podjąć się tego jeszcze raz. Może zapiszecie się, nie wiem, na jakieś warsztaty, na jakieś kursy, albo po prostu zaczniecie rozmawiać z kimś, z kimś może wcześniej, nie wiem, nie umieliście rozmawiać, albo się coś tutaj nie kleiło. Ale tym razem to będzie taka rozmowa bez presji, raczej tutaj no, z sercem i z takim podejściem cierpliwym.
Co jest wyzwaniem miesiąca? Karta Wisielca. Karta Wisielca, czyli moment, kiedy coś tutaj nie idzie, tak? I coś będzie tutaj trzeba, może nie tyle zmienić, ale zmienić swoje spojrzenie na jakąś sytuację. I zamiast tutaj być może właśnie zapytać się samego siebie, dlaczego tutaj coś się nie dzieje, dlaczego coś się nie wydarza, może raczej lepiej jest po prostu zapytać siebie, co mi to mówi, co ja tu powinnam zrozumieć przez to. Może na poziomie codzienności to będzie na przykład sytuacja, gdzie jakieś plany się tutaj opóźniają, tak? Albo jakaś wasza relacja się nie rozwija tak, jak wy byście to chcieli, jakbyście sobie życzyli. Albo po prostu, no nie wiem, może tutaj też brakować wam siły na coś. Zamiast tutaj się buntować, złościć, nie wiem, może denerwować, zaufajcie tutaj temu, że to nie dzieje się bez powodu, tak? Daje wam to właśnie taką możliwość zatrzymania się i przypatrzenia z innej strony, tak? Nabrania troszeczkę innej perspektywy, zrozumienia, dlaczego się dzieje tak, a nie inaczej. Co tutaj przychodzi w postaci nadziei? Tutaj macie pazia monet. To są takie energie takich małych kroczków, energia nowej szansy. Tutaj może jakaś nowa propozycja się pokaże, nowa propozycja pracy, może dostaniecie jakiegoś nowego klienta, albo po prostu jakiś, no nie wiem, nowy pomysł na przykład na zarabianie pieniędzy. To też może być jakiś nowy zakup, który być może odmieni w jakiś sposób wasze codzienne życie. Paź mówi zawsze o jakichś nowych początkach, ale takich w tym wypadku stabilnych. <coughs> Przepraszam Was, kochani. Bądźcie uważni tutaj na rzeczy, które mogą być może wydawać się drobne, ale mogą właśnie takie drobne sytuacje czasami mogą przynosić jakieś konkretne efekty w przyszłości. Czego powinniście unikać albo na co po prostu zwracać uwagę? Na jakieś takie przesadne analizowania sytuacji. Paź mieczy mówi o nadmiarze myślenia, o podejrzliwości, być może też o śledzeniu czy sprawdzaniu kogoś albo czyichś intencji. No też paź mówi czasami i o plotkach, także jeżeli macie taką sytuację, no to zwróćcie uwagę, co dzieje się wokół Was. No ale to też może być Wracanie, jakieś takie niepotrzebne wracanie do pewnych rozmów, które już tak naprawdę, no nie wiem, niczego nie wnoszą do Waszej sytuacji albo też i do Waszego wnętrza. Jeśli czujecie, że spędzacie tutaj właśnie jakieś godziny na analizowaniu czegoś albo czyjegoś zachowania, tak? Albo też, no nie wiem, swoich błędów, tak? Bycie zbytnio krytycznym, jeżeli chodzi w stosunku o siebie, no to kochani, zatrzymajcie się, zatrzymajcie się. Kochani, na co tu dobrze się otworzyć? Karta umiarkowania przynosi, no, taką trochę energię spokoju. Spokoju, harmonii i balansu. Zamiast takich jakichś właśnie radykalnych decyzji, potrzebujecie tutaj w czerwcu takich stopniowych zmian. Zamiast tutaj sobie mówić, no wszystko albo nic, tak, wszystko jest albo czarne, albo białe, pozwólcie sobie tutaj tak, iść takimi małymi kroczkami, tak, po troszeczku, po swojemu. Może w relacji tutaj no, nie chodzi akurat o jakieś zakończenie, ale na przykład właśnie o wyznaczenie granic. Może w pracy nie trzeba tutaj rezygnować, ale na przykład poprosić o wsparcie, o pomoc. A paradoksalnie sprzyja Wam tutaj, kochani, ósemka mieczy, czyli energia takiego uzmysłowienia sobie, zobaczenia, a ile macie właśnie takich ograniczeń, ale na poziomie waszej głowy, umysłowych. Może czujecie się właśnie uwięzione, uwięzieni w jakiejś sytuacji, ale kochani, to są tylko myśli, to jest tylko właśnie na tym poziomie mentalnym. Jeśli na przykład boicie się podjąć jakiejś decyzji, zamienić coś, nie wiem, zmienić coś, odezwać się do kogoś, to zapytajcie siebie, czy tak naprawdę nie możecie poprosić, nie możecie zapytać, a czy są jakieś takie konkretne dowody, że to no, nie jest dobre, czy to są tylko po prostu wasze myśli, wasz strach, wasze lęki. Na koniec macie pięknego asa pucharów, a przepiękna rada, to jest takie odrodzenie emocjonalne, nowy początek dla waszego serca. Warto w czerwcu zadbać o siebie też. Być może dla niektórych przez medytację, może macie jakieś rytuały, które wspierają was, może po prostu wyjść na spacer, pójść na basen, obejrzeć jakąś fajną sztukę, spektakl. To może być jakaś, no, też miła rozmowa, może z przyjaciółką, z przyjacielem, a coś, co naprawdę sprawia Wam tutaj, sprawi Wam radość, przyjemność. A to może być miesiąc, w którym coś tutaj się w Was otworzy i popłynie zupełnie taki nowy, nowy strumień, kochani, emocjonalny, otwarcie na nowe uczucia, no ale też i na kreatywność. Kochani, wyciągnijmy jeszcze kartę z wyroczni Słońca. Co ona nam powie, co doda do Waszego czytania. Reformacja, kochani, czyli zmiana, takie właśnie przeistaczanie się, wyjście z takiej też Waszej strefy komfortu, tak, z tego kokunka bezpieczeństwa. Dobrze, i starym zwyczajem, starym, nowym, jeżeli macie osobiste pytania, moje drogie baranki, to wyciągniemy po dwa pytanka z wyroczni anielskiej. Jaka jest odpowiedź na Wasze pierwsze pytanie? Słuchajcie Waszej intuicji. I odpowiedź na Wasze drugie pytanie. Szukajcie znaków, kochani, szukajcie znaków. Dziękuję Wam z całego serca, moje drogie baranki, za obecność w tym czytaniu. Mam nadzieję, że choć jedna myśl, jedna karta lub jedna energia, którą dziś poczuliście, wniesie coś dobrego w Wasz czerwcowy czas. Jeśli przesłanie do Was przemówiło, zapraszam, zostawcie łapkę w górę, komentarz lub udostępnijcie ten film komuś, komu może się przydać. To naprawdę wspiera rozwój kanału i pozwala mi tworzyć dalej. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i oczywiście ściskam Was bardzo gorąco. Życzę pięknego, świadomego czerwca z przestrzenią na to, co prawdziwe i z odwagą, kochani, do bycia sobą. Do zobaczenia, kochani, na kolejnym czytaniu. Pa, pa!